Trening brzucha 3 minuty bez przerwy, ćwiczenia wykonywane jednym ciągiem. Lecimy. Pierwsze ćwiczenie, unosimy nogi do góry i wykonujemy unoszenie klatki piersiowej. Po 10 powtórzeń, po czym przechodzimy od razu do kolejnego ćwiczenia. 10 raz 10 sekund trzymamy nogę w górze, nogi obie kilka centymetrów nad ziemią, mocno spinamy brzuch i potem 5 sekund, akurat w tym ćwiczeniu 5 sekund przerwy i 5 sekund rozluźnienia. Raz, 2, 3, 4, 5 i 10 sekund trzymamy, tak 3 razy. Także akurat w tym ćwiczeniu wyjdzie nam aż 15 sekund przerwy. I 5 sekund przerwy. I lecimy. 10 sekund. 5 sekund przerwy, następne ćwiczenie i nogi do klatki piersiowej. Mogą być lekko ugięte, 10 powtórzeń i następne ćwiczenie. I kolejne ćwiczenie. Dłonie unosimy po udach, 10 powtórzeń. Kolejne ćwiczenie. Na bok się przewracamy i wykonujemy unoszenia bioder. 10 powtórzeń. I następnie na drugą stronę, bez żadnej przerwy i lecimy kolejne 10 powtórzeń.